Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion.
A przed wami szósty materiał z gry Split Fiction, dokładnie tak. E, kontynuujemy ponownie ten sam rozdział, który wałkujemy przez ostatnie dwa odcinki. E, naprawdę długi jest to rozdział, chyba najdłuższy ze wszystkich do tej pory. E, I moi drodzy, przed nami trzecia misja poboczna. Jakaś taka borderlandsowa. Tutaj prawdopodobnie już będzie się zbliżał koniec tego etapu. Zakładam, że już dalej, im dalej w ten zamek, to będziemy mieli walkę z bossem, bo już naprawdę jesteśmy przy samym końcu tego rozdziału. Więc ten odcinek może być krótszy od poprzedniego, więc lecimy.
No.
<clears throat> Lecimy, zobaczymy co tam będzie. O Jezu, czy to jest...
Mass Effect? <laughs>
We better move! Really, Mio? Again with the explosions! And this could be my biggest one yet.
Okej.
O co tu chodzi?
Okay. Poprzedni poziom poboczny był epicki.
No, z bombą. <laughs>
Ta z bombą.
Było wręcz bombowo.
Bombastycznie.
mister Bombastic.
Mhm.
Whoa!
To mi coś przypomina.
A sun!
O, ja wiem, co mi to przypomina.
No.
O kurde, nie oglądałeś Ant-Mana Quantumanii.
Nie. To mi prędzej...
To obejrzyj, obejrzyj sobie, potem to zrozumiesz, czy mi się to kojarzy.
O!
O kurwa.
Mi się to prędzej kojarzy, kurde, z misją na Marsie w Wolfenstein New Colossus.
Okej.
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 Remember, kids, always use sunscreen!
Nie!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Okay, what are we even trying to achieve here? The sun is about to go supernova. Yeah, I do detect some crankiness in the air. Our mission is to neutralize the core, or the entire planetary system will be obliterated. Oh, what a lovely premise, Mio!
Okej.
To jest dziwne.
Mhm, bardzo. Aha, dalej mnie to atakuje. Nas.
No veggies for the lab people today.
Ja nawet nie wiem, gdzie my mamy iść.
Musimy się osłaniać tymi pociągami.
Nie widzę.
Okej.
O, dobra.
Mamy checkpointa.
But isn't this concept? Oh crap! Brace yourself!
O!
Zoe, watch out!
O Jezu, serio?
O, dobra. Nie rozumiem tego.
Ja muszę tu skoczyć, dawaj.
O, dobra. Kurna. Za wcześnie.
Aha, o dobra.
Dobra, zdążyłem.
Wow!
Dawaj. O kurde, nie zdążę.
Prawie wyszło. Aaaa!
O! Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj. Okej.
O! Nie no, ciekawe piszesz te opowiadania, ci powiem.
Moje są na pewno dużo lepsze od twoich.
Cicho tam, ty miałeś przynajmniej super świnie. O, dobra, źle.
So, What's the theme behind this story? No theme, just action. No origin to this unstable spectacle. Nothing inside that wants to break free. Yeah, I consider myself pretty stable. Oh, stable. Yeah, like a dying sun.
O kurde.
<gasps>
Aha, dobra.
Kurwa, kurwa, kurwa. Aha.
<laughs> O, siema.
Is it me? Or are the flares getting more frequent? Yup.
To się źle skończy?
O, wiedziałem.
Dobra, czekamy.
A.
Czekamy.
Or are the flares getting more frequent?
Mhm.
Yup. We're running out of time. Oh dear. Oh no!
Mhm.
Kurde.
Bo zatrzymało mnie po drodze.
No.
Dobra, dawaj.
Or are the flares getting more frequent? Yup. We're running out of time. Oh dear.
Oh.
O, na styk.
Keep pushing! I am! Short breather? No!
Okej.
Um.
To wygląda strasznie to tam na, na sańkach.
No.
O.
Nie wiem. A, dobra, po prostu.
Dobra, już wiem, o co chodzi.
Co mamy na te wszystkie guziki powciskać tam?
Nie. Okej. Dobra, czekamy. Brawo.
Kurna, ale laga miałem.
Aha, to jest na czas. Dobra, musimy idealnie przed tym skoczyć. Czekaj, poczekamy. Uważaj. No właśnie.
Um. Nie rozumiem.
Na czas ucieka, dobra. Musimy poczekać, aż to wejdzie idealnie przed tym skoczyć, dawaj. E, dobra, nie, nie. Aha.
A.
Trzeba skakać po tym, dobra.
Kurde. No czyli wszystkie przyciski po prostu trzeba.
Tak.
Oh, shit!
No! To jest dziwne!
Okej. No chyba kurwa nie.
My freckles are...
No.
Oho.
A, nie, proszę, nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. O.
O!
Okej. Mam nadzieję, że się z tym rozprawimy, tym gównem.
Mhm. Co to?
Aha.
A jakaś tarcza.
Tarcza! Tarcza!
Oh, shit!
Aha. Okej.
Hurry!
Ty musisz iść do swojego.
Już mi oczy bolą od tego czegoś.
<laughs>
Final push! Go, go! Use the shield! Shield, shield!
No. Kurde.
Mhm. Dobra, chyba musimy...
Może na zmianę, no.
Tak, na zmianę. No, dobra, najpierw ja.
Dobra.
Shield, now, now!
Szybko.
Okej, okej, okej.
I'm trying!
Ćwik!
Whoa, did we fix it? Yup. No biggie.
Oho, o kurwa.
Co jest, kurde?
Nie.
Co to?
Co? Czarna dziura?
Um,
Um.
ja nie wiem, co ci siedzi w głowie, naprawdę.
Ugh. What in the world?
O! <laughs>
That was epic.
Really?
Oh, you'll get over it.
Twoja postać powiedziała to, co powiedziałeś.
No.
Nie no, to było fajne, ale oczodupne, więc pół na pół.
No. Nie wiem, powinieneś jakąś umowę z Michael Bayem, kurde, zrobić.
I straszne, bo między innymi, kurwa. Ej, ale to jest, to jest, to było akurat może nie tyle co oczojebne i średnie, ale straszne to było, kurde.
Mhm.
Kurwa, jakbyśmy, jakbym miał coś w realu takiego zobaczył, to bym zesrał się.
Ja też byś się zesrał, właśnie chciałem powiedzieć.
Premium stuff, Zoe.
Oh, don't get fooled by the glamour. It's created by pure evil.
Sure, but the Ice King's got flair.
A, tu nic, tu nic nie ma. To wygląda na bossa albo co innego.
Mhm, tu będzie jakaś arena.
Mio, the throne room is up next.
All right, let's dethrone the king.
O, zdechłem.
Aha. <laughs> Idealnie. Dobra, znowu muszę to zrobić co wcześniej. Nie, zajebisty ten twój ten atak.
Yeah!
Hurry up! Go! Be on your guard.
Ice King Adventure Time.
Hiding somewhere.
<laughs>
So, what is the Ice King's deal? Apart from his interior design.
He is the most evil and dangerous menace alive. And if not defeated, the entire Underlands will fall into eternal winter. Mio?
Look what I found.
Step away from the cat.
Aren't you the cutest?
That's the Ice King.
This little guy? Get out of here.
I based him on our neighbor's cat. That devious little monster was always up to mischief, stalking us, killing birds, mice, squirrels, everything.
Aha.
Zoe, we are not killing a cat.
Nieźle.
Pet me or die, human. Pet me or die.
Whoa. Take it easy, Snowball.
Puszku.
Then, whoosh! <laughs>
Animag.
No.
I ask who dares disturb me without giving me cuddles?
We're here to end your icy reign of terror once and for all.
Rarely do I ever get humans on my menu. Oh, poor oh, poor me, but sweet Lord, today must be my lucky day.
O!
O kurde.
The pearl is his source of power. We need to destroy it.
Miau.
Ja pierdyle.
Kitty wants to play.
A, czyli w twoim rozdziale są moje misje poboczne, a później będzie pewnie mój rozdział. Będą twoje.
I będą moje misje poboczne.
Tak jak z tymi świnkami. Okej. To jest jakiś kurwa level z Crash...
O!
To jest jak kurwa z Sackboy albo Crasha Bandicoota. Te levele.
Bandykuta, no.
Te, te niektóre walki. Okej. Kiedy twoim wrogiem jest kurwa czułość myszy.
Kurde.
Uuuu.
Um, zajebiste są walki z bossami w tej grze.
Mhm. Poprzednio był jakiś czołg z Wojny Światów, a to jest kurwa.
No. Jakiś parkingobot.
Ja.
O! Nie!
Okej.
Prawie. Muszę się zbliżyć. O, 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 i teraz drzewo.
O, w pizdę.
Nie.
Aha! Czekaj, bo ja nie żyję.
O! Jest!
Okej, czy ja muszę go napieprzać?
Czekaj. Nie wiem. O, teraz chyba musisz go napieprzać.
O!
Ale rozwałka!
Okej.
O!
Tutaj by pasowało powiedze... Tutaj by pasowało powiedzenie nie ma granicy, bo wyobraźnia się nie kończy.
<laughs> No. O! O kurde!
<laughs> Akurat w rybkę. Okej. Co to Titan Souls, kurwa? trzy D?
Nie wiem.
Dawaj. Zrób mu jesień z dupy średniowiecza.
Nie wiem, musi, nie wiem, to jakoś się ustawić, kociak. O!
O!
Jest! Dobre!
Okej. Będzie miał jakąś drugą turę? O kurwa, stanie na dwóch nogach, surykatka.
O kurde. Oho.
A może będziemy za laserkiem gonić.
Bad about this.
Nie wiem. O!
After all the violence in your story, here is where you draw the line!
Okej.
I don't know. Maybe?
Oho. Crash Bandicoot.
Mhm.
No Jezu. Ja będę ci podrzucał, to będziesz napieprzał w niego.
Ne. Dokładnie. A, no jednak nie.
Aha, czyli najpierw muszę się tam dostać, okej.
We should have brought jackets!
Ale tornado, o kurde. O, teraz!
Get in the water, now!
Okay.
O!
They're stalking us!
Okej. O nie.
Znowu. Albo co innego.
Mhm. No ta gra ma dużo pomysłów. Tu jest każda forma jest praktycznie inna od siebie.
No.
Normalne gry by skorzystały z dwóch metod i je zużyły przez następne paręnaście minut. A tutaj wszystko jest kurwa inne.
O!
O shit.
Jakieś bomby! Te bomby chyba trzeba tutaj na lodowisko dać, coś czuję.
Mhm.
Use those explosive furballs! Shatter the frozen pond!
Okej.
Dobra.
Aha, dobra, musimy je skierować na ten, ten.
No ten staw. O, kurde.
Wow, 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 wow. O.
O!
Nie.
O kurde. Co tu się dzieje?
<laughs> Nie wiem. Aaaa!
Woohoo!
O.
O, jest!
Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie, zabili mnie!
Bra.
Czekaj, o!
Okej.
Yes!
This one's for all the animals you've tortured!
Nie. Dobra, dobra, dobra. Jest!
Yeah!
O.
Hmm.
Aha. Będzie druga forma pewnie.
Albo nie.
No, no, no! Don't let him trick you. Shoo!
Mówiłem, kurwa. Nie oglądałem tego. No nie.
Jednak nie.
Okej. No, dobra, miałeś rację.
We did it! Once more, hope of spring has returned to the Underlands, and everyone can live happily ever after. You gotta admit, feels kinda good, doesn't it?
What does?
Saving the world.
It had its moments.
You can do better than that.
All right, the monkey part didn't completely suck.
I knew you'd come around. The glitch.
Finally.
I'm gonna miss this place.
Let's get out of here.
The situation is still not solved.
Look, I've got a plan. We're going to get them out.
I don't like where this is going.
First, we have accusations of the machine stealing ideas, and now this.
It's not about ideas. Ideas are easy. Everybody has them. We're extracting creativity from thousands of minds, all working for us to create masterpieces that you can live, touch, feel.
Sir, they're coming back.
On my way. I gotta go. Just trust me.
Dobrze, że oni nas nie mogą podglądać.
No.
Whoa. I wonder how many more hits it can take.
I don't know, but we're gonna find out.
Okay, we're ready.
Hit it.
What was that?
Mio? Zoe?
Um, hello?
Hello, this is Rader, C E O of Rader Publishing. Do you copy?
We do.
Great. Firstly, I want to apologize for this minor inconvenience, but rest assured that we are working on a solution. However, in order to provide you proper assistance, I need you to discontinue your pursuit of the glitches. It's only making our situation worse.
You can cut the crap. We've heard you the entire time.
You what?
We know that you just want to extract and steal all of our ideas.
You crook.
No, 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 you've got this all wrong. We only want to help you get published. I'm on your side.
Listen here. We're breaking out. And if we destroy your machine at the same time, so be it.
Yeah, you brought this on yourself.
Wait, Mio, I might be able to assist you with your father's situation. We looked you up. And if it's financial assistance you require, I might be able to help you.
You could?
Yes. And all you have to do in return is stop pursuing the glitches. Isn't that why you came here in the first place? To get paid? What if I told you that we could get rid of all your problems today?
He's bluffing.
It's your choice, Mio.
Mio, listen. Everything he's told us, the publishing deal, the offer to assist us, it's all been lies. He only wants to take advantage of us. You said it yourself.
Yeah. Screw this guy.
No, you can't do this! Stop this madness right now! I will not ruin my life's work!
Kurwa, dobrze, że się nie nawróciła.
Good chat. Very productive.
Wait, I will find a way to stop you. Do you hear me? I will find a way to
I dobrze ci tak, kurwa, prezesiku jebany.
No.
Jebana szuja, no.
Ewidentnie kutas.
Dobrze, że moja postać się, wiesz, nie skierowała w jego stronę.
No.
Bo już myślałem, kurwa, co będziemy walczyć między sobą?
O, co jest?
What is this?
O kurde.
He- Helldivers?
Operation Final Dawn! Tonight, we go down in history! Yes, Captain! Our intel tells us that the God
Czekaj, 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 momencik, momencik, momencik. Czy to nie jest przypadkiem... Eee,
Co?
to jest kolejny rozdział. Może wyjdziemy, może wyjdziemy i tak będziemy mieli tą cutscenkę później.
No. O, dobra.
No, bo widzicie, kurwa, tutaj już się zaczął nowy rozdział. I później, nie, jeśli ta cutscenka będzie długo, to później nie będzie się dało jej pominąć. Lepiej w następnym odcinku to zrobić.
Mhm.
Więc ja bym e, wyszedł, to się i tak automatycznie zapisało. Oraz, oraz zobaczymy, czy wszystkie misje poboczne znaleźliśmy.
Ja.
Przynajmniej ja sprawdzę. E, nie to. Graj lokal. Nie, nie tu. Postój przez Steam. E, muszę cię zaprosić tak czy siak.
No kurde.
Zaraz, czekaj.
Aż kurde, aż wyłączyłem teraz, no że...
Mhm. Może mogę jakoś sprawdzić. E, rozłącz. Opcje. Nie, nic nie mogę.
Już dołączam, moment.
O, dobra, dobra. A ja wyszłem. Postój przez Steam. Zaproś znajomego.
No już.
Się ładuje, więc chwila.
Kontynuuj. Teraz tak, wybór rozdziału. Tu było wszystko git. Teraz tak, tu, tu. Tak, napad na pociąg.
Mhm.
Teletu-, teleturniej. I zapadająca się gwiazda.
<laughs>
A tu mamy kolejną misję statek kosmiczny, czyli to będzie od mojej postaci historia.
No.
Twoje misje poboczne. Mm, kurde, z tego tutaj dopiero walka by mogła być. No, dobra, moi drodzy. Kończymy ten film, tak jak mówiłem, ten odcinek będzie krótszy, bo to była końcówka rozdziału. Ale no.
No.
Eee, fabularnie jebać tego naukowca.
<laughs> Dokładnie.
A realnie dziękuję wam za oglądanie. No i cześć.
Nara.